Bardzo popularne jesienią i zimą w sumie również są tak zwane herbatki rozgrzewające. Jakie one mają właściwości?
Tak jak wcześniej wspomniałam, te ciepłe posiłki czy napoje to bardzo ważny element właśnie w tym okresie jesienno-zimowym. Jeśli chodzi o herbaty, to zachęcam, żeby zawsze gdzieś tam ten dodatek był, czyli na przykład imbir, goździki, żeby dodawać takie produkty, czy nawet gałązkę rozmarynu, przyprawy korzenne, czy nawet odrobina soku, ale oczywiście bez cukru takiego, czy tak, i z dużą, witam- z dużą ilością witaminy C, więc dodajmy do takich herbat różne dodatki, które będą miały właściwości i rozgrzewające, i dobrze smakują, a ponadto mają właściwości przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne i przeciwzapalne.
Nasze polskie maliny, przepyszne i zdrowe. Mhm.
I też zachęcam do picia ziołowych herbat, czy melisy, mięty, rumianku, jak również sok, soku na przykład z czarnego bzu, żeby dodać do takiej herbaty, czy tak jak wspomniałaś, soku z malin, czy na przykład z ziela jeżówki purpurowej.
Mhm.
I y, oczywiście jeszcze wspomnę y, dla miłośników kawy o pumpkin spice latte, czyli takiej kawy latte z dodatkiem dyni y, i przypraw korzennych, które też mają właśnie właściwości rozgrzewające.
Tej kawy akurat nigdy nie próbowałam, muszę, muszę spróbować.